Siemano, witajcie. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Survival, czyli naszą ulubioną serię. Mam nadzieję, że waszą ulubioną serię. I dzisiaj idziemy, tak jak obiecałem, do kopalni. Miałem zrobić to na live. Niestety, no wyszło jak wyszło. Live'a nie ma, nie będzie. Ja przepraszam bardzo, no. Znaczy, przepraszam bardzo, no. W kontekście przepraszam bardzo, czyli ja was przepraszam, bo to jest mój błąd. Bo, no, wiem, że miałem obiecałem, że będzie live. A wiecie, zaplanowanego live'a, wiecie, bardzo długo spałem. No i wiecie, bo późno chodziłem spać. Oczywiście, no, nie o północy, żeby nie było. Bo aż taki nie jestem ten. No, nocny człowiek. Bo, jakby wiecie, no w nocy ja nie chodzę spać. Co ja gadam? Dobra, nieważne. W nocy śpię zazwyczaj, nie? Wiecie, no najpóźniej 23 myślę, że pójdę spać najpóźniej. Raz mi się zdarzyło północy, ale tak w weekendy myślę, że zdarza mi się. Ale ja wcześniej to ile? 22? Może. No nie chodzę aż tak późno spać, bo wiem, że to nic mi nie da. No i niedobrze jest tak chodzić późno spać, bo to kurde, że nie wiem, czy człowiek się skupić nie może i w ogóle. Dobra, to schodzimy. Czekaj, to się robi noc, czy to jest dzień? Robi się noc. Bardzo niedobrze. Dobra. My będziemy dzisiaj diaksy szukać. Będziemy szukać dzisiaj diamentów. Natomiast będę szukać dzisiaj diamentów, bym chciał, wiecie, nie mamy już diamentów, a przydadzą się dodatkowe diamenty. Ja w ogóle tutaj muszę schodzić, bo wiecie, nie mogę zeskoczyć, bo no te drabinki. Mogę to na 2 na 2 zrobić. Nie zrąbałem, bo nie zrobiłem. No więc, no widzicie, muszę lecieć w ten sposób. Trochę mi to potrwa, no ale no cóż. Lecimy. Tak czy siak. Będziemy sobie kopać, tutaj pięknie, ładnie, otóż to. No nie ma moba, nie ma moba. Nie no, w sumie nie będzie moba, bo jest oświetlone. No moba, no wiecie co to jest moby, no nie. No nie. Ale wiecie co, ja bym nie chciał się w tą stronę kopać, tylko bym chciał w tą stronę. Tylko sobie zabudujemy póki co. I pójdziemy sobie w tą stronę. Więc lecimy. No, czekajcie, ja dobrze się kopię? Dobra, no idziemy. Idziemy, szukamy tych diamentów. No, chciałbym znaleźć diamenty, bo nie ukrywam. Nie mamy chyba w ogóle diamentów. Może jeden chyba diament tylko mamy. No to słuchajcie, no jeden diament.
No cóż. <laughs> Nie no, jeden diament to jest jakaś porażka, ale nieważne. I przyszliśmy po to, żeby poszukać tej diamenciksony. No i mamy redstone, no niestety. No dobra, w sumie redstone. Ej, nie, no w sumie redstone też spoko, bo level mamy z tego. Już patrz, już miałem pierwszy level. Mamy dokładnie dwa nam się wbiły, już mamy trzeci level. Nice. Widzicie, no, ja znajdę jeszcze takich z dwie rudy takiej, no i słuchajcie, będziemy mieć już prawie siódmy level. O, kolejna ruda, no słuchajcie, wieku mowa. To mamy... Ej, zamiast diamentów ja zdobywam redstone. No jakby... Niezbyt fajnie, no ale tak jak mówiłem, level zawsze spoko. Zabuduję sobie to, żeby to było wszystko pięknie, ładnie. W sumie, czy ja wiem, czy to zabudowywać? Nie wiem, lecimy. Tak czy mam nadzieję, że na suficie nie przegapię tych diaksów, bo to będzie wtedy słabo. No więc wiecie. A wy nie zapomnijcie subskrypcji, a łapki w górę zostawić. Bo to też, wiecie, pomaga, motywuje i w ogóle. Szmery bajery. Boże, co tu jest? Ej, to jest opuszczona kopalnia. Wy to widzicie? Ej, nice. Zobaczcie, znalazłem opuszczoną kopalnię. Wow. Kurde, tylko ta lawa jest tutaj trochę lipna. No ale cóż. Zróbmy tak, o. Będzie jasno, ale... Wiecie. Wow, tutaj dalej. O, nie, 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 dobra, słuchajcie, ja tam nie idę. Ja pierdzielę, wy widzieliście, co tam jest? Boże, nie, nie, nie ma szans. O Jezu. Przecież ja bym tam... Nie, nie, nie. Widzieliście, ile tam było mobów? No tyle to wy chyba na oczy nie widzieliście. Ja pierdzielę. Nie ma opcji, nie, nie, nie. W sumie, a będziemy zwiedzać sobie to. Będziemy to dzisiaj zwiedzać. Patrzcie, szósty level, a miałem prawie zerowy. Kurde, nice. Nie, nie, słuchajcie, nie, ja cykam się tam iść. Dobra, idziemy tutaj. Zresztą tam były tyle creeperów, przesrane tutaj będzie. Tyle creeperów? No nie, to nie. A zabudujmy sobie to, żeby było pięknie, ładnie, w razie drogi ucieczki. Wow, jeszcze ten żwir mi spadł. No dobra. Dobra, mam pomysł. Pum, pum, pum. Ło, prawie wybuchł. Dobra, wybuchł, ale na szczęście nie we mnie. Znaczy przy mnie wybuchł, ale mało mi zabrał HP. Kurde, najgorzej jak mi tutaj zaskoczy lamus jakiś. Jakie to jest duże. Ja pierdzielę. No to już wiem, co się będzie działo. Chodźcie tu, lamusy.
W sumie z łuku ich ustrzelam. Czy to mogą być diamenty? Zdaję sobie z tego sprawę. Ale nie, tam jest jeszcze level. Level mamy. Idziemy po level. No ja mówię. Level naprawdę zawsze spoko. Budujemy się w ten sposób. Dobra, tu już... Ach, ta woda. Kurde, zawsze nie lubiłem tej wody. I nie lubię dotychczas. Dobra. Uff, idziemy. A to zesrane, naprawdę. Ojejku, dobra, idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Już się boję, co tu na mnie może czekać. Ojej. Ta lawa, wiecie co, ją zabuduję. Bo naprawdę niebezpiecznie jest tutaj mieć lawę. Boże, ile tutaj, jak tu ciemno. Okej. Nie. Ojejku, jak ja się boję tu iść. Się cykam, bo wiecie, te moby to jest kurde... No, mamy żelazo, nice. Okej. <gasps> Mamy diamenty, ale spokojnie. Idziemy po dalej. Mamy diamenty satysfakcjonujące. Rudę diamentu raczej. Mam nadzieję, że więcej jest tego, a nie rudę. Źle powiedziane. Dobra. Ojejku, no patrzymy dalej. Tu chyba już nic nie ma. Tak, tu już nic nie ma. Już tutaj czasami może coś być, bo to też takie, kurde, podchwytliwe to wszystko. Nie ma. Okej, czyli możemy iść. O, tory sobie weźmiemy, bo tory też naprawdę... Patrz, jak to szybko kopie. No patrz! Zobacz, jak to szybko kopie, nie? Kurde. Ej, naprawdę. Chyba wali te tory. Chociaż nie, tory nam się przydadzą, bo na tory bardzo dużo żelaza może iść. Chociaż nie, bardzo dużo? Nie wiem, chyba nie. Dużo nie. Bo za tam ile? 6 żelaza plus jakieś plus patyk na środku to mamy... Jak to się nazywa? Tory. 16. Bo ja wiem. No. I tu chyba... No nie. No jeden diament. No dobra, niech wam będzie. To dzisiaj limit. Jeden diament to jedna godzina lekcyjna. <laughs> Nie, dobra, żartowałem, bo zaraz znajdę pełno tych diamentów i będzie lipa wtedy. W sumie diament spoko, ale tyle dla godzin lekcyjnych? Nie no, to przesrane by było.
Alan, dziadek do mnie idzie.
By było wtedy przesrane i w ogóle, nie? No, no.
Przecież dziadek nie idzie.
Co?
Dziadek nie idzie.
Diamenty. I mamy chyba 3. Czekajcie, nie mam tych diamentów tutaj. O kurde. 3 diamenty. Ale mamy tutaj jeszcze więcej, bo patrzcie, no tu jest lawa. I tu akurat tak zrobiłem cięcie. Czekaj.
No weź chłopie, to się przedostań. No tutaj nie ma nic. Jeszcze mogę oświetlić. Ale tu nic nie ma już. Tu są diamenty oraz złoto. A więc no cóż, kopiemy. 1, 2, U, 3, 4. Nie, dobra, piątka będzie. Tu jest jeszcze złoto i to jeszcze ile tego złota? Ja nie mogę. Nice, ej, naprawdę. Patrzcie, ile tego jest tutaj. Mamy łącznie 9 diamentów. Nie no, spoko wynik. Naprawdę, ja nie jestem obrażony. Nawet przeciwnie. Dobra. Co my tu mamy dalej w ogóle? Mamy lawę. Tu co? Jezus, co tu? O nie, kolejne odłamy. Jak ja to lubię. Tu w ogóle już cave dalej idzie. To nie jest już ten. No nie. Czy to się źle skończy? No nie wiem. No kolejny stak pochodni zabieramy do ręki. Pierdziele. Czekajcie, mamy... Czekajcie, tutaj nic nie ma. Nie ma też żadnych O, mamy diamenty, ja wiedziałem, że to będą diamenty. To byłoby zbyt podejrzane, jakby to nie było diamentów. No to ponieważ... Z tego względu, iż gdyż... Ten cave jest duży. W ogóle to tak nierealistycznie teraz wygląda, nie? Bo zawsze było jakieś żelazo, a teraz tylko patrzę, diamenty, redstone. Nienaturalnie to wygląda. Ten nowy Minecraft to jest taki dziwny, nie? No a co zrobisz człowieku? No nic nie zrobisz, nie zmienisz człowieka, a taki jaki jest, taki będzie. <laughs> No bo co ja gadam. Gdzie mamy redstone? Tu był gdzieś redstone. Nie, to nie był tu, to był tutaj. Pierdziele, gdzieś tu... O, tu był redstone jeszcze, dobra. Ale tu? Aha, tyle redstone'a. W ogóle dziwne to, że tu nie ma... Dobra, lepiej może nie będę mówił. Wy wiecie, czego tu nie ma. Moba. Żadnego. To jest w ogóle hit. A mam moby włączone, żeby... Bo były przez... Creepery były przed chwilą. Nie, tam nie chcę wiedzieć, co jest. O, kolejny redstone. Dobra, przejście na dół mamy. Okej. Więc nice. Okej, a więc kopiemy. Kopiemy. Zobaczymy. Ile tego jest? 2, 3. Okej. Mamy 9. level. Nice. Podoba się to. Nie. Nie. No i koniec. Ej, to jest zbyt podejrzane. To ani jednego moba nie było. Wy to uwierzycie w to? Ani jednego moba tu nie było. I chyba nie ma zamiaru się tu zrespić żaden mob. No nie. No to jest kurde dziwne. <gasps> Nie. Spieprzaj dziadu. Nie, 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 dobra. Wiecie co? I zwracamy. Lepiej wracamy. No troszkę już mnie na pewno nie goni. Ale wracamy. O, tu jest żelazo. No, to żelazo akurat wezmę. Nie no, żelazo akurat spoko. Tak, mam żelazo. Idę, nie oglądam za siebie, bo to jest złe. Ja jeszcze tutaj zabuduję. Okej, zabudowane mamy. I teraz sobie weźmiemy. Okej, tutaj cyk.
No dawaj, lawa, kurde, tyle sekund muszę stracić. Tu nie sprawdziłem, okej, czyli tu... Nie. Ej, bo ja się zgubiłem już. Tu byliśmy, dobra. Mamy redstone, bardzo fajnie. No co prawda jeden klocek tego czegoś, tej rudy. No ale zawsze coś. Jejko. Co my tu mamy? Nie wiem, ja idę tu. Nie ma diamentów więcej, ale mamy redstone, którego zbieramy oczywiście. 10. level, bardzo fajnie. Świetny, normalnie. Fantastico. Dobra. Dobra, to tory, nice, zobacz, ile torów sobie mamy już. Czekaj, tu mnie nie było. Co tu jest? Kupi. Oj. O kurde, mamy kolejne diaksy. Jeden, jeden, tylko jeden. Jezus! Tylko jeden mamy na widoku, ale są diaksy. Z jednej strony dobrze, ale to jest podejrzane, bo jest tak mało mobów. Jakby, no zobacz, jakby tu moba nie ma żadnego prawie. A ja mam moby włączone, uwierzcie mi to. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale... Cóż. O nie, jak ja to lubię. Pajęczyna, do widzenia. Jakie to jest... Nie powiem, potężne. O kurczę, czemu żelazo? Nie wiem. Zdawało mi się. Mama zbiera te diamenty, jest głupie, bo tu jest lawa. Ale dobra, chyba jeden tylko był. No dobra. A tu co jest? Może też kolejne jakieś... Uuu, pana, proszę pana. Dobra, zniszczony. Ile levela się sypało? Nice. No patrzcie, w ogóle mobów nie ma. No jeden creeper jest co prawda, no ale... Słuchajcie, no co to jest jeden creeper? Naprawdę jakby... Nie, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Tu nic nie ma, nic nie ma. Jakie to jest duże. O, w dupę. Tu będziemy mieć milion diaksów, nie? W tym. O nie! Kurde, jeszcze wpadłem tu. Nie, w tym... To coś było? Skrzynia tu jest. Dużo diamentów w tym cave'ie. W tej jaskini. W tym kanionie, to jest kanion. Nie wiem, jak to sobie nazwać. Patrz, ile levela. Nie, no pięknie. Oj, zniszczyłem. No dobra. Dobra, tutaj idziemy. Ja pierniczę, jakie tu jest. O nie. Slajmy. Kurde. Rozwalam slajmy, rozwalam. O, slajmy, kurde, slajmy to są lepiej. Mam tak zbrojkę tak te mało nie biję akurat. Dobrze, to też nam się przyda. Zresztą naprawdę spoko. Wow, jakie ja mam cela. Ostatnio dobrze się poszczęściło. O, bardzo dobrze. O nie, tu nie. Dobra, mamy tutaj levele. Patrzcie, to jest sam tylko ten blok. Nie tak, żeby... Kolejny rys. Zaraz wracamy. No, ja okej, eksploracja. Eksploracją, ale ja nie wiem, czy te eksploracje takie potężne. Wow, jeszcze pociąg jedzie. O, to nieźle. Mi się zesrał tutaj teraz podszedł creeper za mną. Nie Boże. Okej, złoto. Nie, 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 nie. To jest więcej złota. Czekajcie. Ej, nie, to był tylko jeden klocek, tylko tu był. Łe. Łe, łe. To jest lawa. Chyba naraz slajmie. To jest takie fajne, jak one skaczą do ciebie, to... No, tu mamy jakiś mini cave'ik. Aha, no to mini cave'ik. Dobra, nic nie mówiłem jak coś. Ja nic nie mówiłem, nic nie słyszeliście. Nic nie mówiłem o takim mini cave'iku, nie? Kto tam słyszał coś takiego? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Jeżeli napisz w komentarzu, to słyszałeś, jeżeli nie, to nie. Okej. Mam tutaj wodę. A czy to woda mnie gdzieś zaprowadzi? Tutaj tylko, czekajcie, to był redstone. Gdzie on był?
Dobra, nie wiem, w dupie z tym redstone'em. Tu był. Nie. Tak, był tu redstone. Chodź tu. Level, chodź do mnie. To jest level, kurde, a nie redstone. Normalnie. Chodź tu, stary. No, patrzcie, a tyle redstone'a akurat jest, a u góry jest. Dziad jeden. Dobra, słuchajcie, schodzimy. Znaczy schodzimy, wracamy. Raczej nie schodzimy. Będziemy wracać do domu. Nie ma co tutaj więcej, słuchajcie, bo tu ja chyba nic więcej już tu nie O nie. Pająk. On sobie widzi, no patrzcie, tego dziada. A nic mu nie zrobiłem. Pająki zawsze, znaczy nie zawsze, ale przeważnie, że jak dopóki jemu nic nie zrobisz, to on cię nie klepie. A jak coś zrobisz, wow, to on cię bije. To kurde, ciekawie. Dziwne to. No, porąbany ten mój Minecraft jest. Ła! A tutaj kolejny pająk? Ty skąd ich? Mam nadzieję, że tu nie ma spawneru. Nie wiem. Dobra. Mamy redstone, nice. Po co ja to położyłem? Nara. Dobra. Okej, wracamy, słuchajcie, bo to nic nie ma. Więcej. Tu jeszcze był redstone. No, widziałem tego dziada. Czekaj, gdzie on był? Tu był jeszcze. Tutaj to tyle chyba, nie? No, mamy więcej. No, przyzwoicie. To bardzo fajnie, to na plus. Panowie. 14 level, już połowę levelu odzyskaliśmy. Bo 30 mieliśmy, nie? To patrzcie na to. Wiesz, tam u góry mogą się pojawić jakieś fajne fanty, bo mogą rzeczy być. A, już mam to gdzieś. Nie, nie tylko, że jestem leniwy, ale znowu odcinek był już zbyt długi. Znaczy, leniwy też jestem, okej. Przyznaję się. Do tego akurat mi się nie chce, no ale... No akurat, zobaczcie, no. Powiem ci teraz, że weź i do kopalni, weź tak eksploruj, a mi się nie chce, ja mam to w dupie, no. Powiesz, no chciałoby ci się, no może wyjątkowo. No ale wiesz. Nie pamiętam, gdzie było wyjście, słuchajcie. Gdzie był punkt wyjścia. Ale to mi się wydaje, że to było gdzieś tu. Tak, dobrze. Nie, czekajcie. Tu byłem, tu byłem, nie, ja źle idę. Tutaj. Nie, nie, tam jest koniec. Tutaj, tak, byłem, słuchajcie, tutaj. Tutaj byłem, tak, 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 ja tutaj byłem. No i... Pff, czekajcie, gdzie tu dalej? Tu był ten cave, tu nie. 58 poziom to był. Także musimy... Gdzie to było, kurde? Ej.
Ej. O, dobra, wróciliśmy, nice. Uff, mamy. Mamy to. W razie to tutaj zabuduję, w razie jakby jakiś mob tutaj chciał się przedostać, bo to wiecie, różnie bywa. Nice, słuchajcie. A więc wracamy, idziemy na górę. Wynik diaksów to jest 12 diamentów. Ja myślę... Jezus! Czemu tu nic spadła? To jest nić? Widzisz? Ej, nić tu spadła. XD. Dobra. Idziemy, słuchajcie. Straszy nas tutaj, wiecie? To niedobrze bardzo. Jakieś oznaki dziwne są, dlatego idziemy. 12 diamentów, 15 level. Idealnie po prostu. Nie wiem, ile minut odcinka wyszło. Sprawdźmy. No nie, dobra, olać, bo zaraz padnę. No. No więc zaraz będziemy kończyć. Ja nie mogę. Fajnie, tyle zdobyliśmy rzeczy. Dalej, dalej. Tu mamy miedź, ale miedź sobie tam mało interesuje. Dobra, o, drzewa urosły. No, nice. Tutaj, czy to coś będziemy odkładać? Nie, myślę, że zabierzemy sobie to wszystko. I idziemy do domu. Ja sobie to wszystko tam pochowię do skrzyneczek. Myślę, że nie ma nie wiem, myślę, że nie ma nic satysfakcjonującego jak chowię do skrzynki, dlatego będziemy kończyć. Nie zapomnijcie subskrypcji oraz łapki w górę zostawić. To by było na tyle. No i co? Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Życzę miłego dnia. No jutro poniedziałek. Co jak co, no ale to szkoła. Trzymajcie się. Cześć.